Eee, no tak, słuchajcie, trochę dziwnie jest przemawiać przed wami po tylu latach nieobecności. Natomiast myślę sobie, że w jakiś sposób ten materiał muszę zacząć. Dlatego po pierwsze i najważniejsze, hej, hej, hej i witam was ponownie bardzo serdecznie. Po drugie, i to też chcę, żeby wybrzmiało w tym materiale jak najszybciej, proszę nie traktujcie tego filmu jako jakąś zapowiedź powrotu, bo tak właściwie nie jest. Ja w tym momencie spełniam swoją zachciankę i trudno jest mi powiedzieć, czy, czy spotkamy się w kolejnym filmie za tydzień, miesiąc, rok, a może nie spotkamy się już nigdy. Prawda jest taka, że spotykamy się w tym materiale głównie dlatego, że odkryłem taką wtyczkę jak Replay Mod i to jest takie narzędzie dla głównie twórców YouTube'owych, które pozwala im nagrywać całe sesje, czy to z serwera, czy to z ich świata singlowego. I to nie chodzi o takie płaskie nagranie z jednego ujęcia, tylko takie w pełni interaktywne, trójwymiarowe nagranie całego obszaru mapy, na którym się znajdują. To pozwala nam ustawiać kamerę w różnych miejscach, tworzyć e, ścieżki, po których te kamery się poruszają, dodawać różne efekty i tak dalej. I to wszystko pozwala tworzyć takie bardzo żywe, bardzo przyjemne moim zdaniem filmy i najzwyczajniej w świecie zapragnąłem spróbować swoich sił. Chciałem zobaczyć, czy ja będę w stanie zrobić coś, co mi się spodoba, korzystając właśnie z tego narzędzia. Drugi z powodów też już właściwie widzicie na swoich ekranach i to jest fakt, że kilka dni temu zostałem zaproszony na nową edycję Kwadratowej Masakry. I tak jak początkowo wychodziłem z założenia, że nie będę robił żadnych filmów ani streamów z tego serwera, tak chyba dzielenie przestrzeni wirtualnej z innymi twórcami internetowymi wpływa na człowieka motywująco i pobudzająco. Wydaje mi się, że być może czułbym się źle, będąc taką jedyną szarą myszką, która nic z tego serwera nie nagrywa. I to chyba tyle, jeśli chodzi o rzeczy, które miałem wam do powiedzenia na samym starcie. Słuchajcie, jeśli macie jakieś pytania, zostawiajcie je śmiało w komentarzach. Jeśli dojdzie do naszej kolejnej interakcji w formie filmu, to postaram się na nie odpowiedzieć. A teraz już się zamykam, już kończę tę stypę i zabieram was na wycieczkę po moich pierwszych dniach na Kwadratowej Masakrze. Wszystko zaczęło się od ceremonii przywitania nowych. Kiedy ja dołączyłem do serwera, istniał on już właściwie od półtora tygodnia i całość odbyła się na takim małym ryneczku na samym środku wioski. Zebrano nas wszystkich nowych dołączających do serwera i nastąpił bardzo cringe'owy moment przedstawiania się. S K K F moderował całą dyskusję, każdy mówił o sobie kilka słów i wiecie jak jest. Każdy starał się wypaść dobrze, a im bardziej człowiek się stara, tym gorzej wychodzi. I mówię tutaj oczywiście o wszystkich łącznie z sobą samym. Następnie zabrano nas na małą wycieczkę po serwerze, pokazano to, co już stoi, to, co jest planowane, miejsca, w których właściwie można się rozbić i tak dalej.
I tak jak kwadratowa mocno zmieniła się na przestrzeni ostatnich kilku dni, tak mogę wam pokazać, jak wyglądał serwer w momencie, kiedy ja do niego dołączałem. Na nagraniu zobaczycie sporo rozpoczętych, ale nieskończonych domków, kilka zaznaczonych, ale pustych działek i zakładam, że to wszystko ma sens. Prawdopodobnie większość graczy woli na tych wczesnych etapach skupić się jednak na wydobywaniu najróżniejszych surowców, planowaniu swoich działań, nawiązywaniu sojuszy, ściganiu się o pierwsze diamenty i tak dalej, i tak dalej. Jednak po tym, co zobaczycie, prawdopodobnie i tak będziecie mieli już jakiś wstępny obraz tego, jak, jak zaplanowana jest ta edycja Kwadratowej Masakry. I będziecie mieli też jakiś punkt porównawczy z innymi materiałami, które być może zobaczycie z serwera w przyszłości. Niestety nie pokażę wam absolutnie wszystkiego, ponieważ tak jak tutaj mogę się jedynie <clears throat> zamoczyć lekko w konstrukcji Neujrata, ponieważ tam <laughs> dalej już nie było e, widocznej mapy. Moje narzędzie ma ograniczony zasięg. No, także taka mała wycieczka z mojej strony, a teraz wracamy do tego, co działo się ze mną. A ja, tak samo jak chyba każdy inny gracz Minecrafta, zacząłem od zadbania o swoje najbardziej podstawowe potrzeby. Zebrałem trochę drewna i czym prędzej wkopałem się w jakąś skałkę, żeby zdobyć nieco węgla i żelaza. To okazało się troszeczkę bardziej problematyczne niż wstępnie mógłbym zakładać, a to wynika ze specyfiki tej edycji Kwadratowej Masakry. Cała mapa gry to tak naprawdę jedna wielka lewitująca wyspa, a to oznacza, <laughs> że na dnie nie czeka nas warstwa bedrocku, a przepaść, void, taki, który pożera wszystko, co w niego wpadnie, więc kopanie na większych głębokościach okazuje się być całkiem dużym problemem. Na szczęście wykazałem się ostrożnością i finalnie udało mi się nie umrzeć. I kiedy już zadowolony z siebie miałem wynurzyć się z kopalni, zobaczyłem graczy w diamentowych zbrojach i enchantach i pomyślałem, kurde, ja tych typów nie znam i nie wiem, czego mogę się po nich spodziewać. Na szczęście okazali się całkiem sympatyczni i rzucili mi troszeczkę jedzenia, które, nie ukrywam, na tym etapie rozgrywki okazało się dla mnie bardzo, bardzo przydatne. Bo nie ukrywajmy, że tak jak budowanie zawsze było tym, co w Minecrafcie jarało mnie najbardziej, tak walka nie należy do moich silnych stron. Nawet nie wiecie, jak bardzo stresujące było przebywanie w tym gronie doświadczonych graczy wraz z moim drewnianym mieczem i hordą potworów szarżujących w moją stronę. Bardzo starałem się nie umrzeć i na szczęście przez długi, długi czas całkiem mi się to udawało. Po tej serii standardowych przygód przyszedł w końcu czas, żeby gdzieś się osiedlić, a gdzie ja mógłbym założyć swój dom, jeśli nie w surowej skale? Jako że serwer nie dysponuje zbyt sensownymi górkami, to postanowiłem wkopać się w bok wyspy, tu gdzie na wierzch wychodzi cały ten kamień, tu gdzie można rozłożyć się z drewnem i poczuć się jak w domu.
Standardowo rozpocząłem od wykopania małej przestrzeni, postawiłem sobie kilka skrzynek, kilka piecyków, jakiś stół craftingowy i w końcu poczułem się jak u siebie. Po chwili poczułem się na tyle pewny siebie, że zbudowałem schody prowadzące na górę i na dół, żebym mógł łatwiej zdobywać drewno i mieć generalnie jakiś kontakt z innymi graczami. Jak widzicie, próbowałem wymyśleć coś w temacie frontu mojego domu, ale no nie wygląda to może najpiękniej na świecie. Właściwie to poczułem się troszeczkę, jakbym wrócił do czasów Minecraft Alfy, gdzie każdy domek wyglądał dokładnie tak samo. Ale to zmienimy później. Pierwszy dzień kończyłem z takim oto ogródkiem w domu, małą przestrzenią dla samego siebie i napisem C T S G nad drzwiami frontowymi. Nie ukrywam, że byłem całkiem zadowolony, ale miałem już inny plan na dzień następny. Jak zapewne się domyślacie, rozpocząłem drugi dzień od zmiany frontowej ściany mojego domu. Postawiłem na taką bardziej otwartą konstrukcję, która pozwoliłaby mi łatwiej cieszyć się widoczkami. Wywaliłem z tyłu cały mój ogródek i zastąpiłem go powierzchnią na przestrzeń roboczą. Jako że na serwerze chyba nie ma gliny, tak postanowiłem użyć tych takich cegieł z błota i wyglądają całkiem fajnie, wydaje mi się, że dobrze komponują się z drewnem. Po lewej stronie postawiłem taki podstawowy warsztacik roboczy z moimi narzędziami. Tuż e, za nim postawiłem lawiarkę, taką podstawową na osiem slotów, kilka piecyków, żeby to sobie fajnie funkcjonowało i żebym nie martwił się o węgiel, kilka skrzynek i oczywiście łóżko, w którym mogę wypoczywać i przesypiać noce, unikając najróżniejszych niebezpieczeństw, które nadal stanowią dla mnie mocne zagrożenie. Tuż pod domem wybudowałem oczywiście ogródek. Standardowo rozpoczynamy od zboża, żeby robić chlebki, później pewnie będziemy rozglądać się za jakimiś alternatywami. Projekt wymaga oczywiście jeszcze kilku szlifów, ale na chwilę obecną nazywam to domem. I to już tyle na dziś. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał, bo ja nie ukrywam, że przy jego produkcji bawiłem się naprawdę wyśmienicie. Niesamowicie miło było przemówić do was, korzystając z mojego minecraftowego awataru. A jeśli chcecie widywać się częściej, to zapraszam na mojego Twitcha, na którym pojawiam się znacznie częściej niż raz na kilka lat. Do zobaczenia!